czternastego lipca, rocznica Krwawej Niedzieli, niedziela, Pomnik Rzezi Wołyńskiej, upamiętniający działanie U P A, mordowanie całych rodzin, dzieci. Dziś również u nas w nocy polskiego czasu w Stanach miał miejsce zamach na Trumpa. Ameryka. Przypadek, ale Amerykanie, polska Polonia ufundowała ten obraz, ten pomnik.
Zobaczymy, ile tych typoczów dojdzie. Tak, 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 ja rozumiem.
Ale jakby co, to tam, jak otworzy się kierowca, to tam jest, tam jest przy...
Jakiś pan jest, co nam pomoże. Czekaj, ale jak?
Nie o zemstę, lecz o pamięć i prawdę wołają ofiary. Witam Państwa serdecznie.
W dłoniach i zaczęła żniwo krwawe, polskich głów jej mało, mordowała wszystkich wkoło, krzycząc mało, jeszcze mało. Śniłam dziś o lesie, tym wołyńskim ukochanym. Śniłam dziś o lesie, we krwi bliskich wykąpanym.
Tu budowy pomnika Rzeź Wołyńska w Domostawie. Ksiądz Ryszard Halwa, redaktor naczelny pisma Moja Rodzina i portalu internetowego prawy kropka p l. Ksiądz Franciszek Partyka, proboszcz parafii Świętego Biskupa w Tarnogórze. Ksiądz Mariusz Lizończyk, proboszcz parafii Świętego Brata Alberta w Jaworznie. Ksiądz doktor Ireneusz Bruski, prezes Stowarzyszenia imienia Witolda Hulewicza. Ksiądz Paweł Łukaszka, proboszcz parafii w Kokszwi, hokeista, olimpijczyk. Ksiądz Mariusz Majewski z Jeleniej Góry. Ksiądz ojciec Krzysztof Lewandowski, kapelan Rajdu Katyńskiego.
Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja. Niech Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli, czym jest
Bije serce Polski.
Trzecia część Dziadów Adama Mickiewicza. Zapamiętajmy te słowa, jakże wymowne i tutaj dzisiaj trafne. Proszę Państwa, przed nami kolejny punkt uroczystości. Proszę wszystkich o powstanie. Nastąpi ceremonia wciągnięcia flagi państwowej na maszt, wspólne odśpiewanie hymnu narodowego. Dokonają tego przedstawiciele Grupy Rekonstrukcyjno-Historycznej imienia pułkownika Tadeusza Zieleniewskiego z Majdanu Obleszcze. Proszę dowódcę uroczystości, pana Mirosława Wielgusa, o wydanie stosownych komend.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.